Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym czasie na rozwój. Dzisiaj krótko, zwięźlej na temat. Dzisiaj mam dla Ciebie bardzo ważne trzy elementy, jakich nie powinieneś, nie powinieneś tego robić w Twojej pracy z seniorami. I ja Ci powiem, co to jest, czego Ty nie powinieneś robić. Po pierwsze, nie powinieneś myśleć, że jesteś lepszy. Tak często nam się wydaje, jestem lepszy. Jestem lepszy, bo wszystko pamiętam, bo mogę wszystko zrobić, bo wszystko rozumiem, a ta osoba starsza nic nie rozumie. Jestem lepszy, jestem lepszy, ładniejsza jestem, lepiej wyglądam, a ta osoba nie umie się poruszać. I tak sobie myślimy, że jesteśmy lepsi. Jeżeli nawet nie robimy tego świadomie, to robimy to nieświadomie. My myślimy, że jesteśmy naprawdę autentycznie lepsi od drugiego człowieka. Już w ogóle od osoby starszej nam się wydaje, że naprawdę jesteśmy dużo lepsi. To dzisiaj Ci mówię, że nie jesteś lepszy. Nie jesteś lepszy od osoby starszej. Czy chcesz, czy nie, nie jesteś od niej lepszy. Każdy z nas jest dokładnie taki sam. Jesteśmy równi. I pamiętaj o tym, kiedy pracujesz z osobą dorosłą, z osobą dojrzałą, z osobą starszą. Osoby starsze naprawdę to czują, kiedy patrzysz na nie z góry, kiedy myślisz o sobie, f, jestem lepszy. Pamiętaj, nie jesteś. Zasada druga. Nie rób za. Nie rób za. Nie wyręczaj. Nie musisz tego robić. Czasem można zostawić tak, jak jest. Czasem i cóż z tego, że wykonanie zadania przez osobę starszą, chorą zajmuje jej godzinę. Cóż z tego? Ważne, żeby zrobiła i wykonała to zadanie sama. Może warto zamiast zrobić za, po prostu pomóc, wesprzeć, podtrzymać, dodać otuchy, zmotywować. No ale to już jest dużo trudniejsze i dużo więcej cierpliwości od nas wymaga. Wiem, o czym mówię. Naprawdę, uwierz mi, wiem, o czym mówię. Kiedy y, pracowałam z osobą chorą na Alzheimera i trzeba jej było po raz dziesiąty i pięćdziesiąty tłumaczyć, że powinno się to zrobić tak, a nie inaczej, no po prostu ręce opadały. Wiesz, i robiłam tą czynność przez kolejne dni i miesiące i lata. I naprawdę czasem brakowało mi cierpliwości, ale wiedziałam, że właściwą drogą jest to, żeby nie robić za kogoś, tylko żeby pomagać, żeby wspierać, żeby być cierpliwym. Jak wiele to pracy i wysiłku wymaga ode mnie, nie od tej drugiej osoby, tylko ode mnie, jak ja bardzo się muszę zmienić.
Żeby móc pomóc drugiej osobie. Nie zrobić za, tylko pomóc. Nie wyręczyć, tylko być wsparciem. I trzeci punkt na nie to jest oczywiście nasze gadulstwo, nasze gadanie, ciągłe gadanie, mówienie, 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 mówienie. Słuchajcie, czasem ja odnoszę wrażenie, że ja w ogóle nie mogę dojść do słowa, ponieważ rozmawiam z jedną czy z, rozmawiam z jedną czy z drugą osobą i po prostu nagle słyszę, jak zalewają mnie słowa. Słuchajcie, zalewają mnie słowa. To nawet nie chodzi o to, że ta druga osoba chce się wygadać i chce opowiedzieć swoją historię, bo skończy jedną historię i zaczyna się kolejna i kolejna i kolejna i kolejna i tak w nieskończoność. Ostatnio miałam przyjemność rozmawiać z osobą właśnie pracującą z osobami starszymi. No i słuchajcie, ja nie mogłam powiedzieć zdania. Nie mogłam powiedzieć zdania, co dopiero powiedzieć całą sentencję i, i wyrazić wszystko to, co miałam w głowie. No to już w ogóle było niemożliwe i po prostu stwierdziłam, że nie będę się odzywać. Lepiej jak napiszę maila i po prostu powiem, co myślę o danej sytuacji i tyle. To jest niezmiernie ważne. Przestań mówić. Przestań mówić. Po prostu, nie wiem, yy, daj sobie jakiś sygnał, kiedy po prostu mówisz za dużo, daj sobie, nie wiem, zapisz coś na dłoni, cokolwiek, zrób jakiś gest, który będzie ci przypominał o tym, żeby mówić mniej. Po prostu nie kończ, nie mów wszystkiego. Jeżeli chcesz wszystko przelać, wszystko wygadać się komuś, może dużo lepiej jest po prostu zacząć pisać pamiętnik. Czasem pamiętniki, jak z pewnością w jednym z moich filmów już zdążyłeś obejrzeć, pamiętniki są metodą terapeutycznego pisania. Kiedy się wypisujemy, kiedy wypowiadamy, wypisujemy to wszystko, co jest w nas, w naszej głowie, w naszej duszy, w naszym sercu, wtedy nie musimy tym wszystkim zalewać drugiej osoby, tylko może to zostać na papierze, a my jesteśmy czyści jak łza i gotowi do tego, żeby słuchać, a nie mówić. Także trzy rzeczy na nie, których nie powinniśmy robić, kiedy pracujemy z seniorami, to jeszcze raz na podsumowanie. Nie uważam, że jestem lepszy, nie robić za, tylko pomagać i trzecie nie, nie gadać za dużo.
Tak bym to chyba w skrócie powiedziała. Zachęcam Cię do tego, żebyś subskrybował mój kanał, wcisnął na dzwoneczek i jeżeli podobał Ci się ten film, to zachęcam do łapki w górę, koniecznie. Ja nazywam się Małgorzata Kospin i życzę Ci dobrego dnia z uśmiechem, bo uśmiech to sposób na młodość i dobrą pracę z seniorami, z każdą osobą starszą i młodszą, i średnią, z każdym. Pozdrawiam bardzo serdecznie, Małgorzata Kospin. Pa, pa.